Dzień dobry. Dziś chcę pokazać drogę, dojazd do kolonii Jancewicze. Jak to wygląda, powiedzmy, od cywilizacji. To jest asfalt. Zubacze, krzyżówka. Materiał będzie kręcony z ręki, więc można trochę trzęść. A to akurat przyjeżdżamy koło cmentarza. I to jest droga z Zubacz, ze wsi Zubacze w kierunku Wólka Nurzecka. Tu będzie na pograniczu dwóch powiatów, powiat, powiat Hajnówka i powiat Siemiatycki. I na pograniczu oczywiście też dwóch gmin, gminy Czeremcha. Jeszcze jedziemy po terenie gminy Czeremcha i będziemy zbliżać się do granicy gminy Nurzec Stacja. Mieliśmy to kilkudniowe ulewy, więc droga jest dosyć mokra, ale jeszcze trzyma. Tu wkoło las pięć kilometrów to jest las, las, las. I patrząc obiektywnie, to praktycznie całe Podlasie tutaj nasze to tylko się nadaje pod zalesienie, bo grunty są słabe, rolników jest bardzo mało, jeśli można nazwać co niektórych jeszcze rolnikami, co no, tych bynajmniej co mają jakieś zwierzęta, to tak.
I z tego, co się orientuję, to rolnicy są powyżej pięćdziesięciu lat, więc perspektywa kroi się mizerna. Dojazd wygląda jak Tour de France. Wyczynowy, ale to w zasadzie chyba jest najgorsza droga w gminie Czeremcha. Może dlatego, nie wiem dlaczego zresztą, nie będę tutaj wymyślał, ale po prostu jest fatalna. A może dlatego, że włodarze nie jeżdżą tą drogą. Widać, że powoli już jesień wchodzi na, na Podlasie. Jakby było słońce, to by pięknie to wszystko się złociło. O. Ale chciałem też pokazać, że na Podlasiu też czasem pada deszcz, bo jak oglądam firm, filmy jakieś tam przygodowe czy z safari, zwykle tam świeci słońce. Nie wiem, czy żeście to zauważyli. Może tylko raz widziałem, jak, jak padał deszcz i był kręcony jakiś tam film, reportaż. A tak to zwykle świeci słońce. To akurat pokazuje, że jak wygląda generalnie droga po deszczu. Powiem, że nie jest źle. Okej, dobra, tu już nie będziemy my dojeżdżali do... E, tam dalej jest już e, gmina Nurzec Stację, wjeżdżamy w powiat siemiatycki. A tu wjeżdżamy kompletnie w las i tu już chyba opuszczamy taki okres cywilizacji. I tu jest znak. Gmina Czeremcha postawiła. Ten numer domu to mój osiemnaście. O. Ok, będziemy jechali teraz trzy kilometry przez, przez las, dosłownie, bo tu będzie tylko taki dukt leśny prowadził. Jadę pick-upem, ale spokojnie można tutaj dojechać samochodem osobowym. Zresztą dosyć często pokonuję tą drogę e, nasza listonoszka.
Więc można tutaj nawet takim małym osobowym samochodem dojechać. Jak to wygląda w zimie? Bywa, że odśnieżają, jak jest potrzeba. Ale najczęściej trzeba dzwonić, żeby to zrobili. Tu było tak, że z jakieś siedemdziesiąt lat temu to to było zabudowane, były domy. Teraz może uda mi się pokazać e, siedlisko, a raczej pozostałość po tym siedlisku, że jeszcze to było. A tu po tej stronie jest, będzie słabo widać, ale tam w dali jest źródło rzeki Lidanka. Chyba Lidzianka dokładnie. O. Po naszemu to tu po podlasku Lidanka, a chyba na mapie stoi Lidzianka. O. Tu na tej rzece, może podejdę? O, akurat chyba będzie blisko dość drogi, pokażę. Odepnę tylko zasilanie. Dosyć blisko jest drogi rzeczka. I tu widzimy dosyć potężny zbiornik słodkiej wody bobry zrobili. Tak. Ciągnie się to na odległość około dwóch kilometrów, nie więcej. W takim wąwozie tak to wygląda. O. Latem rosną tu grzyby, więc niejednokrotnie tutaj przychodziłem. Zresztą nie tylko ja, grzybów, grzybiarzy yy, dużo tak jak grzybów. <laughs> Dobra. Droga jest bardzo kameralna. Tu z lewej strony widzimy, że nadal jest ten wąwóz zalany wodą, gdzie Lidzianka ma swoje źródła.
O. W większości to są lasy państwowe, ale tam dalej będą przechodziły też również lasy prywatne, czyli takich rolników. U nas każdy, albo nie każdy, albo większość ma po kilka, czasem kilkanaście hektarów lasu. O. Tu mamy skrzyżowanie, jedno z głównych skrzyżowań. Zobaczysz, wolno z prawej. Tu będzie kierunek na Berezyszcze i dalej do Czeremchy. W tą stronę kierunek Wólka Nurzecka, w kierunku Nurca stacji. Trzeba tutaj. Jest droga, tylko taka wąska. Dobra, my jedziemy dalej. Dojazd na Polanę Jancewicze. Jest kilka takich dróżek. To akurat jest najbardziej przeze mnie uczęszczana. Nie wiem, czy najlepsza, ale jakoś się przyzwyczaiłem. Tu jest ogrodzone mrowisko. Z prawej strony to są lasy państwowe, a tu właśnie z lewej strony to są lasy prywatne. Zostały nadzielone, bodajże należą do mieszkańców wsi Wólka Nurzecka. Może ktoś z mieszkańców Wólki rozpozna swoje drzewa.
Jesteśmy mniej więcej gdzieś w pół drogi. Jeszcze z kilometr został. Zimą jak napa- napadało kiedyś dużo śniegu, to po prostu drzewa się pochyliły, powstał taki tunel. Było tak też, że trzeba było drzewo usuwać pod naporem śniegu. Pochyliło się na drogę. Ale to są normalne rzeczy dla tych, którzy chociaż trochę mieli do czynienia z lasem albo bywali zimą w lesie, wiedzą, że śnieg może być naprawdę bardzo ciężki. Jak pada, jest odwilż, on pada i wtedy czepie się i robi duże obciążenie dla drzew. Że normalnie drzewa mogą, mogą pękać, konary mogą się łamać. <clears throat> A. Tu wjeżdżamy taki las, las starodrzew. Mówiono, że to kiedyś był las pana. Był tu pan Jaczaniwski, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale tak tutaj to nazywano. I te sosny, część sosn jest w wieku powyżej stu lat. No, oczywiście nadleśnictwo systematycznie wycina takie grube drzewa. Niejednokrotnie poprawiałem tutaj tą drogę, tylko że jak nadleśnictwo wywozi drewno, dłużyce dużymi samochodami i właśnie w takie, kiedy droga, kiedy puszcza droga, to po prostu mocno to się rozbija. Tu widzimy, że to jest kolejna taka droga, droga w stronę Wólki Nurzeckiej, kolejna krzyżówka, wolna z prawej, o, a to w stronę Berezyszcz, w stronę Czeremchy. A my nadal jedziemy prosto w kierunku północnego zachodu. Zachód, północny zachód.
Może to dla kogoś da pewien pogląd w, w sytuacji, w terenie, czy akurat takiego miejsca szuka. Chcę pokazać bardziej <clears throat> minusy życia na, na polanie, na odludziu, niż plusy. O, tu widzimy, że jest jakiś kopereczka, coś rzeźbi. Chyba tu nadleśnictwo wycina drzewa. Jedzie moją drogą. Nie, w zasadzie to chyba ja je, jadę jego drogą. To jest tak pomieszane, że część dróg jest drogami publicznymi, a część przychodzi, może nie część, ale kawałek gdzieś około trzystu do czterystu metrów przychodzi drogą między lasami prywatnymi, państwowymi. Ojej, chyba on będzie ścinał, coś mi się wydaje. O, przy okazji mo- można zobaczyć. Aha, to suche. O, widać, że tu pociął złożył. Suche. Posusz ścina. Czyści las. W zasadzie bardzo dobrze robi, bo w momencie śniegu, wiatru, to te drzewa po prostu mogą spaść na drogę i to pół biedy, jak jeszcze nikogo nie ma. Więc, ale dobra. Wycofamy się. Nie będziemy dla człowieka przerywać roboty. Pojedziemy drugą drogą.
Tu moje działki są położone w takim widelcu, więc czy zajedziemy z jednej strony, czy z drugiej, to zawsze będzie można dojechać. Jest bardzo taka piękna, e, piękna aleja, pełna brzus, wysadzona jak na zawołanie. Mamy to las ze świerkami, także są dęby. No. Jeszcze stosunkowo małe, ale do roku dwa tysiące setnego urosną. A tu przed nami jest złożony stos drewna z nadleśnictwa, które pozyskali ze swoich lasów, z lasów państwowych, czyli można powiedzieć i z mojego, i z twojego, czyli z naszego. O. O. A tu zaczynają się moje włości. Chcę pokazać wam dzisiaj jeszcze jednej, jedną taką działkę. Komuś może się spodoba. Tu mam dwie działki ogrodzone. Właśnie jedna jest zabudowana domem, a druga jest działką siedliskową bez zabudowań. O, ale to obok drogi głównej, głównej Jancewicze, mam taką działkę ponad hektar, gdzie jest około pół hektara ziemi i ponad pół hektara lasu. Z jednej i z drugiej strony to są lasy państwowe. Prąd by był, a to jest jeden dom, od tego słupka, słupa energetycznego można podciągnąć. Tam jest bocianie gniazdo. Zaraz zobaczymy, może uda się powiększyć. Tam o, Tak patrzymy na kraj domu, na szczyt i tak w górze, po środku ekranu. Tu dwie działki obsadziłem w zasadzie jako ogrodzenie, kołki wierzbowe i widać, jak pięknie puściły pędy i będzie żywy żywopłot. Plusem było to, że to lato było u nas dosyć takie mokre, deszczowe, a więc praktycznie każdy słupek puścił witki. O. Siatka jest bardzo solidna. Drut jest gruby. Udało mi się go pozyskać, w zasadzie kupić od y, ludzi, którzy grodzili y, Puszczę Białowieską, tam nadleśnictwo. Tam dają bardzo dobry materiał, wysokość dwa metry. Zabezpieczyłem to rzecz jasna przed y, zwierzętami, bo to cokolwiek nie posiałem, no to okazało się, że wtedy, kiedy ja śpię, to oni pracują. I byli pierwsi ode mnie, czyli sarny, jelenie, łosie. O dzikach nie wspomnę. O. Więc teraz to wygląda, wygląda spokojniej. Już tak mi nie wchodzą i nie dewastują. A tamten jest lasek jeszcze mój. Należy do tej działki budowlano, budowlano-rolnej. Dobra. Chcę podkreślić, że to jest, jakby komuś to się spodobało, ktoś by się zdecydował, że to będzie jakieś fajne miejsce na dom, na domek, to dla takiego człowieka pustelnika. Ceni spokój, kameralność. Widzimy, że wkoło wszystko są tu, tu lasy, tak? Wjechaliśmy e, trzy kilometry i to tak e, najkrótsza droga taka, naj, najbliżej cywilizacji, o tak, trzy kilometry. O, a tak to e, A hektarami, kilometrami to się rozciąga ten las. Więc dla człowieka, który, który po prostu to doceni, można przyjechać, umówić się, pokażę na żywo, jak to wygląda. Może za pierwszym razem to jest trudno dojechać, chociaż byli ludzie, którzy pierwszy raz sami tu trafili. Podałem im współrzędne i pokrążyli trochę, ale trafili. O. Dobra, deszczyk krapie, będą grzyby. Jeszcze są, tak a propos. O, widać, że tu jest yy, państwowy las i tu już idzie, nie wiem, przecinka, trzebież. Przecinka chyba czyszczą. O. Dobra, pozdrawiam. Wszystkiego najlepszego dla Was życzę. I do usłyszenia. Hej.